Bo wiadomo, jak to Polacy, deski z odzysku. To wcale nie jest tak, że Polak Polakowi wilkiem. Dzisiaj już zaczynamy dzień pierwszy remontu. Przyjechały deski do wystroju wnętrza. Będziemy działać cały dzień. Najpierw muszą przeschnąć, bo wiadomo, jak to Polacy, deski z odzysku, więc kombinujemy jak możemy. Praca w re. Sprzętu mamy coraz więcej. Zjechały teraz palety, szesnaście palet, będzie budowane. Tutaj deseczki schną ładnie. Jedziemy po następne rzeczy. Lecimy z tematem. Jest czwartek, godzina dwudziesta. Jutro cały dzień konsultacji z Wami, ale musimy działać. Nie ma czegoś takiego jak wolne. Tutaj przygotowujemy wystrój wnętrza. Niedziela, nie niedziela, a u nas robota w re. Nie ma, że boli. Tak będzie wyglądało wykończenie lokalu. Jest roboty przy deseczkach, stanowisko pracy. No i działamy, niedziela. Cześć, dzień dobry. Witam Was w drugim odcinku na tym nowym kanale Polak w U K. I dzisiaj opowiem Wam pokrótce, co udało nam się zrobić w naszej powstającej powolutku tutaj w tle za mną knajpce. Kto nie widział pierwszego odcinka, to zachęcam do sprawdzenia najpierw tego, żebyście wiedzieli mniej więcej, skąd się w ogóle tutaj wziąłem i co tutaj się dzieje. Tutaj za mną w tle biuro pomocy, a na dole, no właśnie, co się dzieje na dole? Pozwolicie, że przełączę kamerę w drugą stronę, no bo nie musicie oglądać mnie, lepiej żebyście zobaczyli, co się tutaj dzieje, a ja Wam opowiem, jak poruszają się do przodu nasze prace. A kto jest na tym kanale pierwszy raz, no to już tłumaczę, że właśnie wkopałem się w otwieranie restauracji w Wielkiej Brytanii i będę na tym kanale pierwszą serię właśnie robił o tym, jak to wygląda postawić restaurację w Wielkiej Brytanii, z czym to się je, co trzeba zrobić. No i jak pewnie możecie się spodziewać, no to na dzień dobry wrzuciliśmy sobie na bańkę remont. A więc wymyśliliśmy, że chcemy, aby naprawdę w tej knajpce było taki nastrój bardzo taki cozy, żeby ktoś, kto przyjdzie tutaj, to od razu mógł po prostu poczuć się w taki sposób, że chce tutaj wrócić. No więc wymyśliliśmy, że stawiamy na taki drewniane wykończenie. Powiem Wam pokrótce, jak sobie tutaj to powymyślaliśmy, no bo pewnie Was to będzie interesowało, ile takie rzeczy kosztują, ile to zajmuje czasu, jak się to robi. Więc te wszystkie deseczki za mną udało nam się znaleźć na Facebooku, na Marketplace'ie. Jedna deska ma dwa czterdzieści długości, I tyle samo kosztowała, dwa czterdzieści za sztukę. Udało nam się takie deseczki znaleźć. Desek wzięliśmy sześćdziesiąt sztuk, więc tam po delikatnej promocji to zapłaciliśmy za nie sto czterdzieści funtów. No, czy to dużo, czy to mało, zaraz tutaj pewnie się znowu rozpęta dyskusja w komentarzach, że przepłaciłem i że jaki to miało sens, przecież takie deski można sobie gdzieś tam zdobyć za darmo i wcale nie trzeba za to płacić. No pewnie tak. Założę się, że dałoby się to zrobić, jednak no tutaj w naszym wypadku to, na czym nam zależy najbardziej, to jest czas. Bo jak tłumaczyłem w pierwszym odcinku, przyjęliśmy ten lokal z dniem pierwszego maja i naszym ambitnym celem jest, aby pierwszego czerwca ruszyć. Ponieważ tutaj już właśnie taka pierwsza informacja, jak to wygląda z zakładaniem jakiegokolwiek lokalu, w którym będzie sprzedawane jedzenie w Wielkiej Brytanii. Po pierwsze, w waszym lokalnym councilu, czyli urzędzie miasta, musicie złożyć taką aplikację, w której właśnie informujecie council o tym, że zamierzacie taki lokal otworzyć i musi się to wydarzyć minimum dwadzieścia osiem dni, zanim zaczniecie sprzedawać jedzenie klientom. Więc po złożeniu tej deklaracji, no mamy te cztery tygodnie, zaokrągliliśmy sobie to do miesiąca, mamy bardzo ambitny cel, żeby w miesiąc udało się to postawić. Zobaczymy, jak to będzie. No więc kupiliśmy takie deseczki jak tutaj za mną. Te deski będą do wykończenia na barze i, e, ścianach, natomiast tutaj będziemy budować z Europallet, które no jeszcze nie są w ogóle ruszone. Będziemy budować wypoczynek, takie miejsca, gdzie będzie można sobie wygodnie usiąść i to jedzonko zjeść. Takie palety w zasadzie przeszliśmy się niedaleko do polskiego sklepu, e, wybraliśmy sobie najlepsze, jakie były, zapłaciliśmy po pięć funtów za paletę. Znowu ktoś powie dużo, ktoś powie mało, dało się może nawet znaleźć za dwa funty za sztukę, ale trzeba było jechać powiedzmy, nie wiem, osiemdziesiąt kilometrów stąd. Więc te mieliśmy pod nosem, także za kwotę osiemdziesięciu funtów kupiliśmy szesnaście takich palet. To powinno nam starczyć, może będziemy musieli jeszcze dokupić maksymalnie cztery sztuki, jeżeli będziemy chcieli podnieść siedzenia trochę wyżej. No więc to były pierwsze koszty na dzień dobry. Wiadomo, oprócz tego trzeba to później zeszlifować, tak, żeby nie było drzazg i tak dalej. Tutaj w tym <laughs> temacie ja nie jestem żadnym ekspertem, wszystkiego się uczę w trakcie robienia, ale no trzeba było te deski oczywiście zeszlifować, potem trzeba było je, e, przejechać takim rozpuszczalnikiem, e, to musiało odparować, no i teraz tak zwaną bejcą to posmarowaliśmy, która ma nadać tego taki kolor, em, light oak. Tak to się prezentuje, właśnie jest nałożona pierwsza warstwa, to sobie schnie. Podliczyłem to wszystko do tej pory, żeby zrobić te deski na wykończenie, żeby zmontować palety, żeby odmalować cały lokal. Postawiliśmy na taki klasyczny biały kolor. Myślę, że z tymi deskami będzie się to fajnie komponowało. Wszystko razem do kupy było to gdzieś tam około trzystu siedemdziesięciu, trzystu osiemdziesięciu funtów. Jeszcze będziemy musieli dokupić jakieś wkręty. Pewnie zamkniemy się w kwocie czterysta funtów, żeby to wszystko postawić, żeby to było gotowe, zrobione i zamontowane w lokalu. Ktoś zaraz powie, kurde, kupa kasy.
Ktoś powie, e, fajnie sobie poradziliście. W każdym razie jedno jest pewne. Nie poradzilibyśmy sobie, gdyby nie cała masa przyjaciół, rodziny, kolegów, którzy z całego serca chcą nam pomóc. I w tym miejscu przede wszystkim Wam wszystkim za to dziękuję. Każdemu z Was, który przyjechał tutaj do nas, pomógł nam, chociaż wspomógł miłym słowem, pożyczył lawetę, pomógł zeszlifować deski, przewiózł to, co potrzebowaliśmy, skierował nas gdzie trzeba, pożyczył narzędzia. Fajnie czuć taką wspólnotę polskości, która tutaj jednak jest na wyspach. To wcale nie jest tak, że Polak Polakowi wilkiem. Tak naprawdę możemy żyć jak family and friends. No a lokal prezentuje się na razie w ten sposób. Tutaj oczywiście jest pełny rozgardiaż, jak to w trakcie remontu, ale myślę, że jednak wygląda tutaj już trochę inaczej niż jak to widzieliście za pierwszym razem. Także zrobiło się tu już przynajmniej jasno, biało. Szyld jest stary, nie patrzcie na niego, to jeszcze nie jest nasz szyld, ani nasza nazwa. W tej kwestii jeszcze, no, nie wiemy tak naprawdę, na czym to stanie i co to będzie. Cześć Wiktor! Tutaj już jest na pewno przyjemniej, a z pewnością jaśniej. W zasadzie tutaj nie będzie akurat na zapleczu potrzebny żaden remont. Tutaj są po prostu pewne naczynia i inne sprzęty, które trzeba mocno wyczyścić i w zasadzie tyle, ponieważ ta restauracja tak naprawdę funkcjonowała do ostatniego dnia przed jej zamknięciem. Tutaj, że tak powiem, kebaby się kręciły i wszystko to funkcjonowało, aż po prostu z pewnego powodu, dajcie znać pod spodem w komentarzu, jak bardzo Was to interesuje, co tu się działo z tym lokalem, to nagram cały odcinek, w którym opowiem Wam dokładnie, co tutaj się wydarzyło, a jest tu naprawdę niezła zagwozdka prawna, co tutaj się odwaliło. No ale w związku właśnie z tym ten lokal został zamknięty z dnia na dzień i te kebaby tak jak się smażyły, tak to po prostu wyłączyli, potem jeszcze wiadomo odcięli prąd i to wszystko po prostu stanęło. Z dnia na dzień zostało zastawione i tak leżało przez prawie pół roku. No więc kochani, tak to dzisiaj właśnie wygląda. Ja to chciałem nagrać tak naprawdę szybciutko, żeby Wam po prostu pokazać, jak tutaj prace postępują i uciekam, ponieważ to za mną właśnie wyschło i muszę brać się za drugą warstwę pokrycia. Także jeżeli Wam się spodobało, wbijcie lajka, zostawcie komentarz, co o tym myślicie, czy trzymacie za mnie kciuki, że nam się uda, czy może życzycie mi jak najgorzej. Dajcie znać pod spodem w komentarzu. Zapraszam do subskrybowania zarówno tego kanału, jak i kanału Kordian Borowiak, gdzie wrzucam nieco inne informacje. Tam pokazuję trochę porównań, jak to wygląda życie w Wielkiej Brytanii z życiem w Polsce i innych krajach, także zapraszam również na tamten kanał. A ja uciekam już do pracy. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Do zobaczenia. Cześć!